Piłkarski superpuchar dla Brazylijczyków. São Paulo klubowym mistrzem świata. trzydzieste siódme zwycięstwo w Pucharze Świata Luksemburczyka Marka Girardelliego. Dwaj Norwegowie razem na mecie biegu narciarskiego w Pucharze Świata w Ramsau. Szwajcar Zindel lepszy od Austriaka Rathmayera w trzecim konkursie Pucharu Świata w Ruhpolding. Dwa miliony dolarów dla zwycięzcy Wielkiego Szlema Niemca Michaela Sticha. Zmienna forma chicagowskich byków. Zespół Phoenix Suns z najmniejszą liczbą przegranych w N B A. W kraju rozgrywki siatkówki i koszykówki. Liderzy bez porażek. I na zakończenie sportowej niedzieli Eurogol, czyli przegląd zagranicznych lig piłkarskich. Dobry wieczór Państwu. Dziś dwudziestominutowy magazyn. Na wstępie rozpoczynamy od narciarstwa alpejskiego. Nareszcie udany weekend, nie mieli kłopotów narciarze, a niedługo przecież Mistrzostwa Świata w Japonii, a później Olimpiada za rok. Dziwny sezon przedolimpijski i poolimpijski ze względu na przeniesienie olimpiady, jak wiemy, zimowej co dwa lata i teraz będzie w Lillehammer. Studio Monika Lechowska. Czy rzeczywiście był to udany weekend dla starych Girardelli, znowu pierwszy?
Tak, bardzo udany. Przede wszystkim pogoda pozwoliła na rozegranie aż trzech biegów zjazdowych, w tym dwa mężczyzn i jeden kobiet i jeden supergigant. To są to konkurencje wymagające wybitnie dobrych warunków pogodowych. No cóż, ja bardzo się cieszę, że młodzież atakuje, ale ciągle jeszcze mamy stare nazwiska, starych weteranów tras, do których przecież wszyscy młodzi muszą się porównywać, z których czerpią swoje własne jakieś ideały i do których...
Czy trasy były trudne, ale może przenieśmy się właśnie na trasy sobotnio-niedzielne.
W pierwszym biegu zjazdowym kobiet rozgrywanym w Vail Marielle Vogt wygrała. dwudziestopięcioletnia Niemka jest doświadczoną zawodniczką. W Pucharze Świata startuje od osiemdziesiątego szóstego roku. Jest to jej pierwsze zwycięstwo. Do tej pory nie zajmowała czołowych miejsc. Była najlepszy jej sukces to drugie miejsce w Santa Catarina w dziewięćdziesiątym roku.
Is just superb.
W dzisiejszym supergigancie triumfowała Ulrika Mayer i jest to pierwsza podwójna złota medalistka, czy pierwsza podwójna zwyciężczyni w obecnym Pucharze Świata.
Well, this is looking good for Maier for Austria. The moment we've got, wow, look at that. She's one tenth up at the moment.
Jest to również doświadczona zawodniczka, bo jak już wcześniej powiedziałam, triumfują, triumfują starzy zawodnicy.
So she's ahead of her teammate, Silvia Eder. And it looks as if we're going to have three Austrians in the top four in just a few seconds' time as she crosses that line.
Supergigant pojechała bardzo spokojnie, dobrze prowadziła narty i objęła wspaniałą linię i to pozwoliło jej na zwycięstwo.
Wow, sixteen hundredths up. Ulli Maier. I wish I put some money on that.
No cóż, Leonard Stock, nie trzeba go przedstawiać, jest to najstarszy zawodnik Pucharu Świata, ma aż trzydzieści cztery lata. Jest to jego szesnasty sezon w pucharowych rozgrywkach. Jest od kilku lat jeżdżącym trenerem. Także jego zawodnicy mają i czerpią z niego wzór. Jest to chyba najlepsze, jeżeli trener jeszcze w dalszym ciągu jest w takiej formie, że potrafi wygrać zawody zaliczane do Pucharu Świata.
Oczywiście znakomite.
A to Marc Girardelli, jest to najbardziej utytułowany zawodnik Pucharu Świata. Po, po raz trzydziesty siódmy zwyciężył w pucharowych zawodach, a czterokrotnie zdobywał kryształową kulę. Girardelli powiedział, że zwykle miewa problemy na początku sezonu i dlatego czuje, że w tym roku właśnie uda mu się powtórzyć sukces osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy wygrał każdą konkurencję Pucharu Świata. W Alta Badia Girardelli wyprzedził jadącego z trzydziestym pierwszym numerem Francuza Furtiera, którego największym sukcesem do tej pory było czternaste jego miejsce. I to była chyba największa niespodzianka tych zawodów.
No właśnie, ale Reuter podaje taką informację, że to zwycięstwo Furtier zadedykował swojemu byłemu trenerowi reprezentacji kadry francuskiej Ryszardowi Ćwikle, który w ubiegłym roku zmarł na białaczkę. Znałaś Ryszarda.
Tak, jest to, wydaje mi się, wspaniały gest, cudowna sprawa, ponieważ Ryszard Ćwikło był bardzo dobrym człowiekiem, wspaniałym trenerem i coraz mniej takich gestów jest wśród zawodników i w ogóle wśród ludzi, więc wydaje mi się, że to jest bardzo przyjemne.
Czy sądzi, że w najbliższym czasie będą jeszcze jakieś niespodzianki? Mistrzostwa Świata rozpoczynają się dwudziestego dziewiątego stycznia w Morioka w Japonii. Czy też to już się zaczęło wszystko układać zgodnie z oczekiwaniami?
Ja myślę, że niespodzianki będą, ale trudno jest prorokować gdzie i kiedy, ponieważ właściwie w każdych zawodach, jak do tej pory, mieliśmy jakąś co najmniej jedną niespodziankę. Jakiegoś młodego zawodnika, ewentualnie zawodnika jadącego z dalekim numerem, co w narciarstwie alpejskim jest dużym sukcesem, jeżeli znajdzie się w pierwszej dziesiątce.
Dziękuję bardzo i przechodzimy do dalszych wydarzeń. Rozpoczynamy od narciarstwa klasycznego w Ramsau. Rzeczywiście dzisiaj mieliśmy także bardzo duże emocje.
Doszło tam do rzadkiego przypadku podczas kolejnej konkurencji Pucharu Świata w narciarstwie biegowym na dystansie piętnastu kilometrów stylem klasycznym biegu łączonego z uwzględnieniem sobotnich rezultatów na dziesięć kilometrów dowolnym. Norweg Bjørn Dæhlie wystartował jako szósty, mając trzydzieści sekund straty do wczorajszego zwycięzcy swego rodaka Vegarda Ulvanga. Na trasie wyprzedził on swego kolega, ale na ostatniej prostej Ulvang nadludzkim wysiłkiem zrównał się z Dæhlie i obaj niemal równo wpadli na metę. Fotokomórka wykazała minimalny sukces Dæhlie, ale Ulvang złożył protest, który został uwzględniony. Przyznano obu pierwsze miejsce. Wśród pań na pięć kilometrów stylem klasycznym zwyciężyła biegaczka z Czechosłowacji Katerina.
Drużynowy sukces dwuboistów klasycznych Japonii podczas Igrzysk Olimpijskich w Albertville nie był dziełem przypadku. Udowadniają to teraz na razie reprezentanci tego kraju w kolejnych zawodach o Puchar Świata. Po sukcesie w Finlandii tydzień temu, tym razem w Courchevel ponownie najlepszy okazał się Kenji Ogiwara, który utrzymał przewagę po sobotnim konkursie skoków. Ogiwara oczywiście przewodzi stawce. Polacy ponownie nie wystartowali. Przeniesienie zawodów o Puchar Świata w skokach z Kanady do Ruhpolding na niewiele się zdało. W sobotę z powodu zbyt silnego wiatru i padającego deszczu konkurs się nie odbył. Dziś, mimo trudnych warunków atmosferycznych, zawody rozegrano. Wygrał Szwajcar Stefan Zünd, który wyprzedził lidera pucharu Austriaka Wernera Rathmayera. Wystartował w niedzielę kontrowersyjny Fin Toni Nieminen, plasując się dopiero na pięćdziesiątym dziewiątym miejscu. Najlepsi panczeniści sprinterzy rywalizowali o punkty Pucharu Świata w Seulu. Podobnie jak wczoraj zwyciężyli Chinka Ye Xiaobo i Dan Jansen z U S A na pięćset metrów oraz oglądana podczas Igrzysk w Albertville Amerykanka Bonnie Blair i reprezentant Białorusi Igor Żelazowski. Najlepsi panczeniści sprinterzy rywalizowali o punkty Pucharu Świata w Seulu. Podobnie jak wczoraj zwyciężyli Chinka Ye Xiaobo i Dan Jansen z U S A na pięćset metrów oraz oglądana podczas Igrzysk w Albertville Amerykanka Bonnie Blair i reprezentant Białorusi Igor Żelezowski na dystansie dwukrotnie dłuższym. A więc nadal brak nowych twarzy wśród panczenistów. Włoska załoga Huber Ticci pokazywała się już z dobrej strony podczas tegorocznego Pucharu Świata bobslejowych dwójek. Przed tygodniem w Altenbergu zajęli trzecie miejsce. Ich dzisiejsze zwycięstwo w La Plagne jest jednak sporą niespodzianką. Włosi, którzy po pierwszym przejeździe ustępowali o setną sekundy Szwajcarom Wederowi i Semeraro, uzyskali najlepszy czas w drugim. Weder ze swym partnerem zajęli dziś drugie miejsce i utrzymali pozycję lidera Pucharu Świata. Najlepsi soliści z Francji, a najlepsze pary z Rosji. Tak można podsumować silnie obsadzone zawody w łyżwiarstwie figurowym N H K w Tokio. W konkurencji par tanecznych zwyciężyli Usowa Żulin, par sportowych Cziczkowa Naumow. Wśród solistów niespodziewanie triumfował dwudziestoletni Filip Candelero, odnosząc swój pierwszy sukces na międzynarodowej imprezie. Najlepszą solistką została oglądana przez nas mistrzyni Europy Surya Bonaly.
W finale tenisowego turnieju o Puchar Wielkiego Szlema spotkali się Michael Stich i Michael Chang. Po dwóch godzinach siedmiu minutach dziesięć tysięcy widzów gromkimi brawami przyjęło zwycięstwo swojego zawodnika. Niemiec wygrał dość łatwo, pokonując Amerykanina w trzech setach sześć dwa, sześć trzy, sześć dwa. Sukces przyniosła prosta taktyka, mocny serwis i wolej. Chang nie mógł sobie poradzić z wysokim i skocznym Stichem grającym przy siatce, a próby przelobowania były niedokładne. Wygrana Niemca oraz jego postawa w całym turnieju była dużym zaskoczeniem. Sezon miał niezbyt udany, a w klasyfikacji A T P spadł na piętnaste miejsce. Forma przyszła na koniec roku.
Der zwei Millionen Dollar Punkt, das die Siegprämie.
Zwycięstwo przyniosło Stichowi dwa miliony dolarów, dwie trzecie dochodów w jego dotychczasowej karierze i, jak powiedział, pewność na przyszły sezon. Po zwycięstwie Beckera w turnieju Masters to kolejny triumf Niemców w tak prestiżowych zawodach.
Er sagte ja.
Mistrzowie zeszłego sezonu koszykarze Chicago Bulls nie dominują już tak wyraźnie. Na dziewiętnaście spotkań Ligi N B A odnieśli sześć porażek. Doznali sześciu porażek, a z pewnością sporą niespodzianką było szesnastopunktowa przegrana we własnej hali w Houston Rockets. To było w piątek. Dzień później Byki pokonały na wyjeździe New Jersey. Po przejściu Barkleya do Phoenix zespół Słońc wyrasta na jednego z faworytów. Phoenix mają najlepszy, najlepszy bilans, czternaście zwycięstw, tylko cztery porażki. W sobotni wieczór Sir Charles zdobył trzydzieści dziewięć punktów w meczu z Miami. Kolejna seria meczów N H L przyniosła wiele wyrównanych spotkań, cztery z nich kończyły się dogrywkami. Obrońcy Pucharu Stanleya Pittsburgh Penguins wygrali sześć pięć z New Jersey Devils dzięki jednej bramce i trzem asystom. Gwiazda Pingwinów Mario Lemieux umocnił się na czele klasyfikacji najlepszych strzelców. W innych meczach świetnie spisywali się bramkarze, ale czyste konto zachował tylko Ed Belfour. Chicago wygrało trzy zero z Minnesotą i jest liderem Norris Division. Pozostałych prowadzą Pittsburgh, Montreal Canadiens i Los Angeles Kings.
Polska reprezentacja do lat dwudziestu jeden występująca w Singapurze wygrała z czechosłowackim zespołem F C Nitra trzy do jednego. Brytyjczyk Damon Hill jest spodziewany w zespole Williamsa jako drugi kierowca obok Alaina Prosta. trzydziestoletni Hill jest synem dwukrotnego mistrza świata Grahama Hilla. Ostatnio był bardzo intensywnie przygotowywany na torze Estoril. Próby wypadły pomyślnie i prawdopodobnie Frank Williams zaakceptuje kandydaturę trzydziestoletniego Anglika. A teraz wiadomości z kraju. Rozpoczynamy od meczu siatkówki Płomień Czarny.
O kolejne dwa zwycięstwa wzbogacili się siatkarze Górnika Płomień Sosnowiec w sobotnio-niedzielnym dwumeczu z zespołem Czarnych Radom. Goście osłabieni przed sezonem odejściem między innymi Wadima Piwowarowa nie byli w stanie nawiązać równorzędnej walki z zespołem trenera Wspaniałego. W sobotę gospodarze wygrali trzy do zera w ciągu pięćdziesięciu minut. Natomiast w niedzielę tylko początek meczu był zaskakujący dla kibiców Kazimierza, gdyż pierwszy set zakończył się porażką gospodarzy dwanaście piętnaście. Potem wszystko już było zgodne z planem, czyli zwycięstwo Kazimierza trzy do jednego w setach do trzech, do trzech i do dziesięciu. I zespół Sosnowca spokojnie może myśleć o świętach.
Dwa zwycięstwa bydgoskiego Pałacu umacniają tę drużynę na prowadzeniu w tabeli pierwszej ligi siatkarek. Podział punktów na parkietach w Łodzi i w Katowicach. Wśród siatkarzy nie, bez większych zmian. Po zwycięstwach w tygodniu, po meczach rozegranych awansem, prowadzą A Z S Częstochowa i Włókniarz Bielsko. A to właśnie sytuacja w lidze kobiet. Mecz Stali Mielec z Czarnymi przełożony. W tabeli Pałac Bydgoszcz przed Wisłą Kraków. Spotkanie poznańskiego Lecha z Górnikiem zakończyło trzynastą kolejkę Ekstraklasy koszykarzy. Po niespodziewanej porażce Aspro na czele tabeli Stal Bobrek i Polonia Warszawa.
Zaległy mecz pomiędzy pięściarzami Jastrzębia a warszawską Gwardią miał zadecydować o tym, czy bokserzy stolicy zdobędą tytuł drużynowego wicemistrza Polski. Stawka spotkania oraz występ czterech nowokreowanych indywidualnych mistrzów Polski wzbudziły spore zainteresowanie miejscowych kibiców. Goście na Śląsk jednak nie przyjechali.
We wtorek otrzymaliśmy telegram, że Gwardia rezygnuje z noclegów. Natomiast nie było w telegramie nic, że rezygnuje z meczu. No oczywiście wykonaliśmy telefon do Gwardii, by się zorientować, jak to mamy rozumieć. Czy to ma być, powiedzmy, że oni przyjadą bezpośrednio na mecz, czy gdzieś indziej sobie załatwili hotel. A pan Okrój, trener Gwardii, stwierdził, że absolutnie oni na mecz nie przyjadą, z tego względu, że no, była to decyzja nie ich, P Z B, wracając do sytuacji z października, kiedy ten mecz miał się odbyć. Po naszym sukcesie w Zamościu, gdzie zdobyliśmy trzy tytuły mistrza Polski, jeden wicemistrzowski, jeden brązowy medal, no tutaj ludzie, jak to się mówi przysłowiowo, walili drzwiami i oknami. I niestety spod kas, spod hali odchodzili z niczym, z rozczarowaniem wręcz. No nie jest to dobra reklama ani sportu, ani boksu.
W hali łódzkiego Społem zakończyły się dzisiaj dwudniowe Mistrzostwa Polski w strzelectwie. W tradycyjnie już dobrze zorganizowanych zawodach wzięło udział dwieście szesnaście zawodniczek i zawodników z dwudziestu siedmiu klubów. Wśród pań w konkurencji karabinka pneumatycznego zwyciężyła medalistka Igrzysk Olimpijskich w Barcelonie Małgorzata Książkiewicz z Gwardii Zielona Góra, uzyskując czterysta osiemdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych punkta. Z pistoletu pneumatycznego najcelniej strzelała Mirosława Sagun z Gryfa Słupsk. W konkurencjach męskich triumfowali pistolet Jerzy Pietrzak, Wisła Kraków, karabinek Robert Kraskowski, Gryf Słupsk oraz w strzelaniu do ruchomej tarczy Jerzy Greszkiewicz z Floty Gdynia.
Po południu nasza telewizja transmitowała, retransmitowała mecz o Puchar Interkontynentalny pomiędzy São Paulo i F C Barceloną. Dariusz Pakowski w studio, przed nami Eurogol, ale mieliśmy dzisiaj naprawdę dużą dozę przyjemności oglądając Brazylijczyków.
Dobry wieczór Państwu, rzeczywiście w pełni się z Tobą zgadzam. Olbrzymie zainteresowanie, retransmisję bądź bezpośrednie transmisję. Mecz oglądano w stu sześciu krajach. W tym oczywiście oglądaliśmy go u nas w Polsce wspólnie, dla tych, którzy widzieli, ale myślę, że i dla tych, którzy nie widzieli.
No, można oglądać, tak.
Można oglądać. Okrasą tego widowiska bez wątpienia były dwie piękne bramki strzelone przez dwóch zawodników, choć jeden z nich też strzelił dwie. Proponuję, byśmy przenieśli się do Tokio. Jak wspomniałem, sześćdziesiąt tysięcy ludzi, białe stroje to zespół, który zdobył Copa Libertadores, czyli São Paulo. Tradycyjne niebiesko-czerwone to Benfica i oto Christo Stoiczkow, Barcelona, przepraszam, Christo Stoiczkow i przepiękna bramka w dwunastej minucie spotkania.
Barcelona.
Przy okazji dodam, że patrząc na powtórkę, że w lidze hiszpańskiej oczywiście Barcelona nie grała, a Osasuna wygrała z Atletico Madryt jeden do zera po bramce Koseckiego. To Tele Santana, który po tym spotkaniu powiedział: tak jak dziś zagrali moi zawodnicy, ta akcja Millera i za chwilę gol Raja, brata Sokratesa, to dowód, że zasłużyli na to, aby zostać klubowymi piłkarzami, którzy są mistrzami świata. Był Tele Santana rozradowany, twierdził, że jego zespół trochę przespał pierwszy kwadrans, ale w miarę upływu czasu wytrzymał spotkanie kondycyjnie. Gary Lineker komentujący w trakcie dla telewizji japońskiej i angielskiej ze swoją żoną, a to gol ozdoba. Druga bramka Raja, kapitana São Paulo i kapitana reprezentacji Brazylii. Przepiękny strzał.
Chyba brat go uczył.
No miał od kogo się rzeczywiście uczyć, choć to, co zaprezentował w tym spotkaniu, to rzeczywiście już najwyższa światowa klasa. Puchar, puchar interkontynentalny po raz osiemnasty dla zespołu z Ameryki Południowej. Puchar Toyoty w Tokio od osiemdziesiątego roku rozgrywany ten mecz. A teraz, proszę Państwa, Serie A, Liga Włoska, która zawsze kończy Eurogola, dziś zaczyna. Milan, który wygrał, jak pamiętamy, spotkanie z P S V Eindhoven, tym razem bez Gullita, ale z Papenem. Od początku akcje Van Bastena i Rijkaarda, ale teraz Tassotti i oto bramka nie mniej urokliwa od tej, jaką strzelił Rai.
Rimane nel quarto d'ora, centro di Tassotti, girata vincente in acrobazie di Papin, uno a zero. Pallone d'oro francese, coppia ancora rovesciata del pallone d'oro olandese Paul Greene.
Popatrzmy w zwolnieniu. Dośrodkowanie Tassottiego, a strzela nie kto inny jak Jean-Pierre Papin.
I pomyśleć, że taki zawodnik nie gra w meczach.
I due fuoriclasse rossoneri in tandem, Papin per Van Basten che sfiora il palo.
O to chodzi, to wielokrotnie krytykowaliśmy. Sytuacji było wiele, Milan pewnie wygrał, czterdziesta siódma wygrana w trzynastej kolejce, czterdzieści siedem spotkań bez porażki.
Ancora Van Basten in azione con il colpo di tacco, respinta difettosa, arriva Papin e mette in difficoltà Micillo.
Za chwilę zobaczymy drugą bramkę zdobytą przez Papena, a ja teraz chwilę o tym, co zdarzyło się w Serie A w innych meczach.
Un solo pericolo per la rete di Rossi nel finale del tempo dopo la punizione di Stefani.
A zdarzyło się sporo. Lazio wygrało z Interem trzy do jednego, jedną z trzech bramek strzelił Signorini i on jest najskuteczniejszy, z trzynastoma bramkami wyprzedził Van Bastena.
Nella ripresa in campo Massaro per Van Basten, a San Siro l'operazione Prato contro grossi limiti, poca erba ai campi blu.
Foggia wygrała ze zmęczonym pojedynkiem w Pucharze UEFA, to drugi gol Papena, Juventusem dwa do jednego.
Al quinto minuto Papin raddoppia, calcio di punizione, palla in rete, passaggio in mezzo alla pari ed il due a zero rossonero.
Milan sześć punktów przewagi nad Fiorentiną, Torino i Interem. To, proszę Państwa, już derby Londynu.
Biało-czarne stroje to Tottenham, który grał z Arsenalem. Jedyna bramka w tym meczu, którą za chwilę zobaczymy, autorstwa Paula Allena w dwudziestej pierwszej minucie, piłkarza, który od siedmiu sezonów właśnie to jego gol gra w Tottenhamie, pomocnik trzydziestoletni. Powszechnie sądzono, że Arsenal włączy się do walki o mistrzostwo z Norwich. Tymczasem w tym meczu, mimo sytuacji, ponowny brak skuteczności i w efekcie czwarty mecz przegrany, czwarty mecz, w którym Arsenal nie zdobywa bramki, czyli trzysta sześćdziesiąt minut bez gola. Patrząc na niewykorzystane sytuacje Arsenalu, dodam, że Liverpool wygrywa z Blackburnem dwa do jednego, Manchester United z Norwich jeden do zera. A to już Liga Francuska, tam wydarzeniem było spotkanie Nantes Paris Saint-Germain wygrane przez Nantes jeden do zera, a to Nîmes, grający w ciemnych strojach, podejmowało Auxerre. I oto gospodarze po bramce Bufato w ósmej minucie dwudziestotrzyletniego napastnika obejmują prowadzenie. Później świetna gra Auxerre, a szczególnie Martinsa, który zdobywa bramki w trzydziestej ósmej i sześćdziesiątej piątej minucie. Dodam, że Monaco wygrało z Metz dwa do zera, a Olympique Marseille pokonał Walencję dwa do jednego i w tabeli Nantes ma punkt przewagi nad Monaco, dwa nad Paris Saint-Germain i Auxerrem oraz trzy nad Marsylią.
Half geraakt door Giusto.
A to już Liga Belgijska.
En Mekelkamp houdt hem binnen de lijn.
Mechelen spotkał się z zespołem F C Liège.
Giusto Mekelkamp komt.
Choć wydarzeniem kolejki było spotkanie, to pierwsza z bramek Versavela.
Goeie voorzet, dat moet een goal zijn. En dat is een doelpunt van Patrick Versavel.
Zdobył dwie, pierwszą w piętnastej, drugą w pięćdziesiątej dziewiątej minucie. Wydarzeniem kolejki był mecz Brugii z drużyną Anderlechtu.
Kijk wel eens mee.
Zespoły oba zmęczone występami pucharowymi zremisowały bezbramkowo.
Voorzet, lage bal, de kop is hem.
To drugi gol Versavela, a później bramka Van Gempela.
En binnengetikt.
Mechelen wygrywa trzy do zera. Liderem mimo remisu Anderlecht.
Versavel heeft hem hoor, de Vlaanderen verslikte zich. Van Gompel ineens. Wat een doelpunt van Kurt van Gompel.
I jesteśmy na Stadionie Olimpijskim. Bayern Monachium podejmował Schalke, które zremisowało jeden do jednego. Pierwsza bramka zdobyta przez Stefano Freunda w minucie, a więc po przerwie. Druga wyrównująca to gol samobójczy Tomasa Linke. Byli to zawodnicy, którzy swego czasu grali w zespołach byłej N R D, konkretnie w Rot-Weiss Erfurt i Stefan Freund grał. Bayern mimo remisu zachował pierwsze miejsce w tabeli, bo pozostałe zespoły też zremisowały. Eindhoven i Werder Brema. W efekcie Eindhoven ma stratę punktu, Werder dwóch do lidera.